Jeśli tu jesteś, to nie jest przypadek. Jest coś niewidzialnego, co cię prowadzi, delikatny powiew między czasem a ciszą. Anioły stróże przyprowadziły cię do tej chwili, bo są słowa, które dziś muszą dotknąć twojego serca. Może poczułeś wezwanie, wspomnienie, imię, tęsknotę i wszechświat postanowił odpowiedzieć. Weź głęboki oddech, poczuj tę łagodną obecność wokół ciebie. Nic tutaj nie jest przypadkowe. Bóg przygotował tę wiadomość dla ciebie. Skąd właśnie teraz obserwujesz? Napisz w komentarzach. Chcę poczuć, dokąd dociera ta energia. Jest obecność, która ci towarzyszy, nawet gdy wszystko wydaje się odległe. Osoba, która przenika twoje myśli jak wiatr, który upiera się wracać, nawet po burzy. Możliwe, że próbowałeś zapomnieć, przewrócić stronę, pójść naprzód. Jednak są więzi, które się nie zrywają, jedynie odpoczywają w ciszy. Dziś znów coś się porusza. Może to był sen, może piosenka, zbieżność, spojrzenie na kogoś na ulicy, które sprawiło, że przypomniałeś sobie. Znaki są subtelne, ale prawdziwe, a anioły stróże szepczą, to połączenie wciąż żyje. Ta osoba odczuwa twoją nieobecność. Nawet bez słów, nawet bez gestów istnieje niewidzialna nić między wami. Nić, która wibruje za każdym razem, gdy myśl wraca do drugiej osoby. To jak zamknięte okno, które mimo to wpuszcza światło. Powietrze może być nieruchome, szyba zimna, ale jasność upiera się, by przejść. Ta jasność to to, co istnieje teraz w tej osobie. Ciche uznanie. Tęsknota, która dojrzała. Świadomość, która powoli rośnie jak ziarno, które kiełkuje w ciemności, zanim przetrwa glebę. Możesz to odczuwać w sercu. Niepokój, którego nie potrafisz określić. Przeczucie, jakby wszechświat przygotowywał grunt pod coś nowego, a może pod ponowne spotkanie. Ta osoba patrzy w głąb siebie, a w tym spojrzeniu odbija się coś twojego. Nie twarz, nie czysta pamięć, ale uczucie znalezienia domu w tobie. Domu, który się nie zapomina, nawet gdy próbuje się zamknąć drzwi. Bóg pokazuje, że są chwile, kiedy cisza mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. I to w tej ciszy serce tej osoby się teraz znajduje. To, co wcześniej było wątpliwością, dziś jest refleksją. To, co wcześniej było oddaleniem, teraz jest tęsknotą. Możesz tego nie zauważać, ale wszechświat szyje ścieżki. Ludzie, którzy się oddalili, są wzywani do spojrzenia na to, co zostawili niedokończone. Nic, co jest prawdziwe, nie ginie, tylko się przekształca. Jest coś, co ta osoba teraz rozumie, że twoje miejsce w jej sercu nie ma zamków ani murów, bo to, co jest prawdziwe, nie chroni się lękiem, ale obecnością. I dlatego znaki zaczęły znowu się pojawiać. Liczba, która się powtarza, imię, które pojawia się znikąd, zapach w powietrzu. To są przypomnienia od wszechświata, małe duchowe wiadomości mówiące, wciąż jest tu coś żywego. Ale to nie tylko o drugiej osobie. To przesłanie jest również o tobie.
O twoim procesie uzdrawiania, o tym, czego Bóg uczy cię w przerwie między tym, co było, a tym, co będzie. Nauczyłeś się trwać w ciszy, nie rezygnując. Nauczyłeś się puszczać, nie tracąc wiary. I to uczyniło cię silniejszym, bardziej całkowitym, bardziej połączonym z boskim celem. Wszechświat obserwuje, gdy twoje serce pozostaje wierne, nawet bez odwzajemnienia. Bo kochać to nie posiadać, to oddanie. I to ta energia zaczyna przyciągać z powrotem to, co wibruje na tej samej częstotliwości. Czy znasz ten moment, gdy czas zdaje się zatrzymywać, a ty czujesz, że coś ma się wydarzyć? To punkt, gdzie niewidzialne się porusza. Tam, gdzie Bóg reorganizuje elementy, gdzie to, co wydawało się zagubione, zaczyna się znowu układać. Ta osoba czuje to również. Jest niepokój, pewnego rodzaju nostalgia za tym, co było prawdziwe. Ona stara się iść przez życie, ale coś w niej wciąż zwraca się ku temu, co kiedyś miało blask i spokój, ku twojemu spojrzeniu, twojej obecności, twojemu cichemu sposobowi rozumienia bez potrzeby mówienia. Anioły stróże pokazują, że ta osoba nie zapomniała. Po prostu zgubiła się na drodze. Czasami strach przed odczuwaniem jest większy niż odwaga, by zostać. Ale czas ma moc, której serce nie potrafi zaprzeczyć, ujawnienia tego, co jest nie do zastąpienia. Czy zauważyłeś, jak los działa w milczeniu? Jak wszystko wydaje się losowe, aż pewnego dnia puzzle się łączą? Bóg działa w ten sposób, w niewidzialnym, w przerwie między naszymi próbami a naszymi oczekiwaniami. Więc jeśli dzisiaj twoje serce jest niespokojne, to nie słabość, to duchowa wrażliwość. To twoje ja rozpoznające, że coś się zbliża, że cicha zawrotność może być przygotowywana. Ale pamiętaj, najważniejszy powrót to nie powrót drugiej osoby, ale twój własny powrót do siebie. Kiedy odnajdujesz swoją wewnętrzną harmonię, wszechświat reorganizuje wszystko wokół, a to, co jest prawdziwe, wraca. Twoja miłość nie poszła na marne, była lustrem, które pozwoliło tej osobie dostrzec to, czego nigdy nie rozumiała, że prawdziwa miłość nie wiąże, wyzwala, a to, co wyzwala, zawsze zostawia tęsknotę. Formuje się nowa energia. Anioły stróże mówią o rekonesansie, ale świadomym, dojrzałym, z korzeniami w przebaczeniu. Nie jest to pośpieszny powrót, lecz uzdrowiony powrót. I w tym celu wszechświat prowadzi obie strony, nawet jeśli różnymi drogami. Może dzisiaj ta osoba nadal nie potrafi wyrazić tego, co czuje, może są jeszcze cienie, wahania, strach, ale w jej wnętrzu jest wezwanie, a to wezwanie ma twoje imię wibrujące w milczeniu. Twoja miłość była nasionem zasadzonym w jej sercu, a nasiona nie umierają, tylko czekają na odpowiedni czas, by zakwitnąć. A czas na zakwitnięcie zbliża się. Czujesz to? Tę lekkość, która wypełnia pierś nawet wśród tęsknoty? To wszechświat potwierdzający, że nic nie poszło na marne. Wszystko, co zostało przeżyte, miało swój cel.
Bóg pisze między wierszami. A gdy historia wydaje się kończyć, to dlatego, że On pisze nowy rozdział. Ale zanim przejdziesz dalej, chcę cię zapytać, czy wierzysz, że wszechświat może ponownie połączyć to, co zostało rozdzielone tylko przez czas? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Chcę poczuć, co teraz tli się w twoim sercu i zapamiętaj to. Prawdziwa miłość nie potrzebuje otwartych drzwi, jest samym domem. A czym jest dom, nawet jeśli wiatr zamknie okna, wciąż pozostaje schronieniem. Są momenty, kiedy milczenie mówi zbyt głośno. Czujesz, że coś zostało powiedziane bez słów, że nieobecność jest także formą obecności. I wówczas serce się gubi między chęcią zrozumienia a pragnieniem zapomnienia. Ta osoba się oddaliła, może bez wyjaśnień, ale oddalenie nie zawsze oznacza brak zainteresowania. Czasami to strach. Strach przed zbyt mocnym odczuwaniem, przed zagubieniem się, przed tym, że nie jest gotowa. Wszechświat ujawnia, że ta odległość nie była karą, była przerwą. Potrzebną przerwą, aby oboje mogli spojrzeć na siebie z większą prawdą. Ale przerwa nie zmaże tego, co zostało zasiane. Ta osoba nadal czuje. Są wspomnienia, które nie rozpuszczają się w czasie. To fragmenty duszy, które wciąż pulsują nawet w ciemności. I dlatego w pewien sposób wciąż się spotykacie. W myślach, w przypadkach, w snach. Milczenie, jakkolwiek bolesne, jest polem, w którym Bóg działa. Podczas gdy próbujesz zrozumieć, On układa. Podczas gdy czekasz, On naucza. I w tym czasie oczekiwania być może nauczyłeś się czegoś cennego, że miłość bez obecności także może być modlitwą i że milczenie może być ołtarzem. Ta osoba czuje twoją nieobecność jak ktoś, kto tęskni za własnym odbiciem. Jest niepokój, cień, który nieustannie wzywa ją z powrotem do tego, co kiedyś miało sens. Ale duma, strach i niepewności wciąż tworzą mgłę między wami. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddalił z powodu strachu, a nie braku miłości? Jeśli tak, napisz tutaj w komentarzach, bo to jest energia, która panuje w tym momencie. Wszechświat pokazuje, że oddalenie nie jest końcem, to środek. Środek nauki, przerwa między błędem a przebaczeniem. To w ciszy prawda dojrzewa. Ta osoba jest dotykana nową świadomością. Delikatny żal, ciche uznanie. I podczas gdy stara się iść przez życie, serce prowadzi ją z powrotem do miejsca, które nosi twoje imię. Są noce, w których ta osoba modli się, nie wiedząc do kogo, ale z jasną intencją pokoju. A w tej modlitwie pojawia się twoja twarz. Bo serce, gdy rozmawia z Bogiem, nie kłamie.
Bóg pokazuje, że aby doszło do ponownego spotkania, oboje muszą być gotowi. I to właśnie teraz robi wszechświat. Przygotowuje drogę. To nie jest kara, to jest szlifowanie. Jesteś przygotowywany na przyjęcie czegoś większego, czystszego, bardziej świadomego. A ta osoba jest prowadzona do uznania wartości tego, co kiedyś miała i nie potrafiła pielęgnować. Czas nie niszczy miłości, tylko ujawnia to, co było iluzją, a to, co przetrwało czas, jest tym, co jest prawdziwe. Teraz cisza zaczyna zmieniać ton. Nie jest już pustką, ale oczekiwaniem. Nie jest zapomnieniem, ale ciążą. To, co zostało zasiane z miłością, prędzej czy później zakwitnie. Bóg mówi, spokojnie, jestem pośrodku tego. A gdy On jest, nic nie jest na próżno. Ta osoba, która kiedyś się oddaliła, zaczyna rozumieć, że ucieczka nie leczy i że żaden dystans nie jest wystarczający, aby zatarć to, co zostało zapisane w duszy. Wszechświat pokazuje drogę, która znów zaczyna być oświetlona. Niepewne kroki, myśli, które przekształcają się w wolę, a wola z czasem staje się odwagą. Ta osoba rozumie teraz, że twoje miejsce w jej życiu nie miało zamka ani klucza, bo nigdy nie było więzieniem, było schronieniem, a schronienie to miejsce, do którego wraca się, gdy świat na zewnątrz staje się męczący. Ale nie przyspieszaj czasu. Bóg działa w rytmie duszy, a nie zegara. Podczas gdy ta osoba się uczy, ty kwitniesz. A kiedy twój blask stanie się wystarczającym światłem, droga naturalnie się rozjaśni. Nie musisz gonić. To, co jest twoje, odnajdzie drogę powrotną. To, co zostało zasiane w miłości, wraca w miłości. Bóg mówi, uspokój swoje serce. To jeszcze nie koniec. Cisza jest tylko preludium do ponownego spotkania, a kiedy ta osoba wróci, bo wszechświat szepta, że powrót nastąpi, nie będzie już taka sama. Ani ty. Oboje nauczycie się wartości spokoju, przebaczenia i oddania. Twoje czekanie jest dostrzegane przez niebiosa. Anioły stróże zbierają twoje łzy i przekształcają je w błogosławieństwa. Nic nie zostało zmarnowane. Nic. Miłość, która wydawała się zapomniana, jest oczyszczana, a powrót, kiedy nadejdzie, nastąpi z celem. Może nie tak jak wcześniej, ale w sposób piękniejszy, bardziej realny, bardziej duchowy. A kiedy to ponowne spotkanie nastąpi, ponieważ Bóg nie budzi uczuć na próżno, zrozumiesz, że czas nigdy nie był karą, był ochroną. Ochroną, aby oboje nauczyli się znaczenia prawdziwej miłości, tej, która nie musi więzić, żeby pozostać. Zostań ze mną, bo w następnej części tej wiadomości ujawnimy, co wszechświat pokazuje jako kolejne kroki tej więzi i jak miłość odnajduje drogę powrotną, nawet w milczeniu.
Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, napisz w komentarzach słowo, które najbardziej cię poruszyło dzisiaj. Podziel się, aby dotarła do tych, którzy również muszą to usłyszeć. Cisza zaczyna się otwierać, jak drzwi, które skrzypią po długim czasie zamknięcia. Wszechświat wieje nowym wiatrem nad wszystkim, co wydawało się uśpione. Coś jest przygotowywane i w głębi duszy czujesz, nawet bez słów, nawet bez oczywistych znaków, coś się porusza. Anioły stróże szeptają, czas czekania przekształca się w czas zbiorów. Ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje, więcej niż pozwala na to duma, więcej niż wyobraża sobie świat. Są wspomnienia, które upierają się, by wrócić. Dźwięk twojego głosu, lekkość twojej obecności, uczucie pokoju, które istniało tylko u twego boku. Bóg pokazuje, że prawdziwa miłość się nie gaśnie, ona tylko dojrzewa w milczeniu. Ta osoba teraz rozumie to, czego wcześniej nie potrafiła pojąć, że twoje miejsce w jej życiu nigdy nie było posiadaniem, lecz schronieniem i że schronienia się nie zapomina, one tylko czekają na odpowiedni moment, aby zostać ponownie odwiedzone. Wszechświat zaczyna dostrajać ścieżki. Małe znaki pojawiają się znowu. Imię, piosenka, powtarzający się sen. Nic nie jest przypadkiem. To przypomnienia, że miłość wciąż żyje. Bóg przygotował cię na ten moment, aby przeżyć spotkanie z serdecznością, a nie z niepokojem, aby przyjąć z powrotem to, co było twoje, bez potrzeby gonienia za tym. Spotkanie nadejdzie. Proste, ale znaczące. Jedno spojrzenie, jedna wiadomość, jeden gest. Serce rozpozna wcześniej, niż umysł zrozumie. Anioły pokazują scenę. Dwie drogi, które się oddaliły, a teraz krok po kroku znów się zbliżają. Los tka spotkanie niewidzialnymi nićmi światła. Ta osoba zaczyna pojmować, że milczenie to nie zapomnienie, to uzdrowienie, że nieobecność to nie brak zainteresowania, to boska przerwa. I że miłość, gdy jest prawdziwa, nigdy się nie gubi. Wierzysz, że milczenie też mówi? Napisz w komentarzach, bo to w milczeniu Bóg najlepiej odpowiada. Może jeszcze trochę to potrwać, ale już są ruchy. A kiedy to się stanie, wszystko wyda się naturalne, jakby wszechświat zawsze trzymał ten moment tylko dla was. Miłość, która wydawała się odległa, wraca w nowej formie. Bardziej dojrzała, bardziej świadoma, bardziej wolna. Bóg mówi, nigdy cię nie zapomniałem. Tylko przygotowywałem nasze spotkanie w odpowiednim czasie. Oddech. Poczuj pokój, który przychodzi teraz. Wszystko, co musiałeś zrozumieć, już zostało ujawnione. Żadna odległość nie jest w stanie zatarć tego, co jest prawdziwe. Żaden hałas nie jest tak silny, aby zagłuszyć miłość, którą wszechświat pobłogosławił. Ta osoba wraca. Nie z impulsu, ale z rozumienia. Bo to, co jest domem, zawsze wzywa z powrotem.
Czas nie zniszczył miłości, jedynie ją oczyścił, a to, co pozostało po bólu, jest tym, co warto przeżyć. Bóg łączy to, co wibruje na tej samej częstotliwości. Ponowne spotkanie będzie nieuniknione, kiedy obie strony będą gotowe. Więc uspokój swoje serce. Nie czekaj z lękiem, ale z wiarą, ponieważ miłość, która jest twoja, już cię rozpoznaje, nawet z daleka. Anioły stróże otaczają cię światłem, zebrały twoje łzy i przekształciły je w nasiona nadziei. Teraz te nasiona zakwitają. Bóg dostrzegł twój milczenie, twoją cierpliwość, twoje poświęcenie. I otwiera drzwi, gdzie wcześniej była tylko oczekiwanie. Następna faza będzie czasem światła, czasem pojednania z innymi, ale przede wszystkim z sobą, z twoją ścieżką, z twoją istotą. Ta osoba również jest uzdrawiana. I kiedy oba serca będą gotowe, wszechświat połączy to, co przeznaczone. Ponowne spotkanie nie przyjdzie z hałasem, ale z prawdą. Może w prostym cześć, spojrzeniu, w wspomnieniu, ale twoje serce będzie wiedzieć. Teraz jest ten moment. Bóg prosi cię o jedną rzecz. Nie rezygnuj z nadziei. Nawet gdy wydaje się, że panuje cisza, coś się dzieje. Niewidzialne to miejsce, gdzie zdarza się cud, a to, co pochodzi od Boga, nie ginie, jedynie zamienia się w błogosławieństwo. Wszechświat prowadzi cię z powrotem do twojego spokoju, a pokój jest pierwszym znakiem cudu. Kochaj dalej, nawet na odległość. Wierz dalej, nawet w ciemności, bo świt zawsze nadchodzi, a miłość jest obiecanym porankiem. Twoje miejsce w tym człowieku nie ma zamka ani klucza, ponieważ nigdy nie było więzieniem. Było domem. A dom zawsze wzywa z powrotem tych, którzy kiedyś odeszli. Teraz weź oddech jeszcze raz, poczuj, co wibruje w tobie. Wszechświat chciał, żebyś usłyszał tę wiadomość dzisiaj. I nie było to przypadkiem. Wszystko, co przeżyłeś do tej pory, zniosło cię do tego punktu światła. Żadne oczekiwanie nie było na próżno. Anioły stróże mówią, zaufaj, miłość, która jest twoja, jest przygotowywana. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, napisz w komentarzach słowo, które najbardziej cię poruszyło. Może to być wiara, światło, ponowne spotkanie, nadzieja. Jaka wibracja cię dzisiaj reprezentuje? I powiedz mi, czy ufasz, że cisza skrywa odpowiedzi? Jeśli ta wiadomość przyniosła ci spokój, zostaw swoje lubię to. Każdy gest światła rezonuje w uniwersum, a dzieląc się, możesz być narzędziem uzdrowienia dla kogoś innego. Podziel się tą wiadomością. Pozwól jej dotrzeć do tych, którzy także potrzebują nadziei. A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie wiadomości, pełne wiary, czułości i boskiej obecności, zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek. Bóg jest z tobą. Wszechświat działa na twoją korzyść, a anioły stróże prowadzą cię każdym krokiem, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Dziś miłość cicho w tobie przekształciła się w pewność, a to, co prawdziwe, zawsze znajdzie drogę powrotną.
Kiedy cisza staje się drogą, miłość wraca krokami światła. Żadna cień nie jest wieczny, ponieważ miłość jest porankiem, który Bóg obiecał. Twoje przeznaczenie wciąż kwitnie.